Co pan robi o tej porze na cmentarzu? Pytałem się o coś. Kim pan jest i co pan tu robi tak późno? O cholera! Jesteś aresztowany w imieniu prawa.
Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem.
O cholera. Aaaa!
Z Archiwum Iks.
Oficerze, jak to się stało? I dlaczego on ma zaszyte usta?
Zaczęliśmy go szukać, kiedy nie wrócił ze swojej zmiany i znaleźliśmy go tutaj. Tak jak już pan zauważył, ma zaszyte usta, a z wewnątrz wydobywa się sól, która jest również za mną, koło nagrobków.
Sól, zaszyte usta, nagrobki. To może oznaczać tylko jedno.
Pan to pewnie agent specjalny Fox. Ja nazywam się agent Daryl i będę pana nowym partnerem w Archiwum X.
Kto i dlaczego pana tu przydzielił?
Sam szef Królewskiej Policji Specjalnej. Jestem badaczem nauki. Uznali, że moja wiedza może się panu przydać. To może zacznijmy. Ma pan już coś o dzisiejszej sprawie?
Tak, myślę, że to robota nekromanty, który ożywia zwłoki i potrafi nimi sterować.
<laughs> Przecież to niemożliwe.
Dlatego to jest sprawa dla Archiwum X.
Agencie Fox, jakiś facet chce z panem rozmawiać w sprawie wczorajszego morderstwa. Powiedział, że będzie na pana czekał w barze, niedaleko naszego biura.
No to wygląda na to, że za chwilę poznamy prawdę. Podobno ma pan dla mnie ważne informacje w sprawie morderstwa na cmentarzu.
Tak, mój brat Amadeus to zrobił. Ja i on należymy do sekty, która uprawia czarną magię nad zwłokami. Niedługo chce on ożywić każdego.
Dobrze, że o tym mówisz. Kiedy chcę to zrobić?
Piątek 13.
Przecież to jakieś brednie.
Przyczyna śmierci to uduszenie. Widać też ugryzienia. Ofiara ma zaszyte usta, które są pełne soli. Muszę to zapisać w raporcie.
Szybko! Musimy jak najszybciej przerwać sekcję zwłok. Za mną!
O cholera! Aaaa!
Szybko, zanim będzie za późno. Zajmij się nim, a ja złapię trupa.
A więc mówisz, że to był trup, zaatakował naszego patologa, a potem ciebie, ale przeżyłeś, bo pojawił się facet w czarnej szacie. Tego nie mogę napisać w raporcie.
W takim razie, jak wyjaśnisz zniknięcie ciała i to, że patolog potwierdza moje słowa?
Czasem w wyniku strachu lub po urazach ludziom zdarzają się halucynacje.
Wiem, co widziałem. Muszę odwiedzić naszego nekromantę.
Wolne. Masz wolne.
Musisz przestać! To jest złe, giną ludzie! Ja odchodzę! Jeśli nie przestaniesz, to nie chcę cię znać!
Tego nie da się przerwać. Nadszedł czas zmartwychwstania. Jeszcze dziś martwi staną się żywi. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Kto nie z nami, ten przeciw nam. Będziesz musiał zginąć!
Kto nie z nami, ten przeciw nam. Będziesz musiał zginąć! Krew naszych wrogów musi zostać przelana.
Królewska Specjalna Policja. Rzuć broń i podnieś ręce do góry. Rzuć to! Powiedziałem, rzuć to! Już dobrze, już po wszystkim. Już po wszystkim, Fox.
Jestem na dole! Trupy zdeaktywowano.
Już po wszystkim, Fox. Tak jak ci mówiłem, to niemożliwe, nie da się przywrócić do życia. To prawdopodobnie jakaś halucynacja. A poza tym ten twój, jak ty to mówisz, nekromanta nie żyje.
A ja wiem, co widziałem.
Sprawa jest już zamknięta. Ty idź do domu i odpocznij, a ja zaniosę raport szefowi.
Jest coś, o czym powinien pan wiedzieć. Do Archiwum Iks dołączył nowy agent, niejaki Daryl.
Spokojnie, wiem. Został tu umieszczony na moje polecenie. Jest naukowcem, a naukowcy opierają się na faktach. To tylko może nam pomóc. Nie jest zagrożeniem, a będzie naszym sprzymierzeńcem. Choć będzie tego nieświadomy. Możesz już iść.